Drogi panie Rafale, mam dla pana prezent.
Bardzo mnie to interesuje. No.
Bo pan mówi o tych gangsterach.
Bardzo jestem ciekaw.
Mam półtora minuty.
Proszę Tak.
Ciekaw pan jest. Bo pan mówi o różnych gangsterach, ale zapomniał pan, bo to pan, nie?
Tak.
Tak. O pedofilu z Targówka. Jak pan spojrzy policjantom w oczy, jak 400 tysięcy złotych przekazał pan pedofilowi z Targówka, który męczył 14-letnią dziewczynę?
Zaraz panu odpowiem. Zaraz państwu odpowiem.
Zostawię to panu może, tak?
Już pan skończył?
Bo to pan... Nie, ja jeszcze mam minutkę.
Tak, no to proszę
Zaraz panu odpowiem. W kwestii strategii bezpieczeństwa narodowego nie wspomniał pan o filmie Zielona Granica.
Proszę.
To znalazł pan? Powiedział panu pan minister Siewiera, że Zielona Granica nie pomaga w strategii.
Mówić.
Ja ciągle mówię, teraz pan słucha, a będzie pan miał potem 30 sekund, żeby odpowiedzieć. Więc jeśli chodzi o gangsterów, to pomija pan pedofila z Targówka, którego pan finansował. Nie wiem, jak pan spojrzy policjantom i przyzwoitym ludziom teraz w Polsce, jeśli dowiedzą się, że 400 tysięcy złotych, podkreślę to jeszcze raz, dał pan pedofilowi z Targówka i chyba z całej Polski chce pan zrobić wioskę żywej archeologii, którą koordynował pedofil z Targówka. Proszę.
No właśnie, zawsze tak uśmiechnięta koalicja mówi, że Nawrocki ma powiązania tam z gangsterami w ogóle, ale to Rafał Trzaskowski pedofilowi wręczał 400 tysięcy złotych, później się okazywało, że ta osoba jest pedofilem. Miała nieprzyjemną sytuację dziewczynka z tą osobą, dlatego Polacy, lepszy chyba prezydent taki, co chodzi na ustawki i się bije 70 na 70 chłopa, niż taki, co wręcza pedofilom 400 tysięcy złotych i żeby odbyć debatę prezydencką, musi odbywać rozmowy z psychologiem. Dlatego, rodacy, kochani, zachęcam, by zagłosować przeciwko Rafałowi Trzaskowskiemu. Pozdrawiam.